Cześć, z tej strony Przemek, prowadzę kanał Rasy Staropolskie. Zapraszam na film o białogrzbietach. W dzisiejszym odcinku odwiedziliśmy pana Andrzeja Lisowskiego z województwa lubelskiego, który zaczął hodować bydło białogrzbiete. Pana Andrzeja wszyscy hodowcy białogrzbietów w Polsce dobrze znają, bo pracuje na Uniwersytecie Przyrodniczym w Lublinie w Katedrze Hodowli i Ochrony Zasobów Genetycznych Bydła. Właśnie ten uniwersytet prowadzi Księgi Bydła Białogrzbietego, a pan Andrzej wizytuje hodowców. Ocenia i kwalifikuje zwierzęta do hodowli, robi ocenę typu budowy pierwiastek oraz buchajków, a także matek buchajów. Dotychczas nasz dzisiejszy bohater hodował psy labradory, jeździł z nimi na liczne wystawy, a jego zwierzęta często wygrywały nagrody. Miał również kozy sanejskie i konie hucuły, ale to były krótkie zauroczenia. A teraz przyszedł czas na bydło, które poznał w pracy na uniwersytecie. Kilka lat się wzbraniał, ale w końcu kupił pierwszą jałówkę o imieniu Malina. Te zdjęcia były kręcone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy zwierzę było jeszcze małe. Za chwilę pokażę ją starszą i jej nowe koleżanki, bo hodowla się rozwija.
Ile ma? Pół roku?
Cztery Cztery miesiące. Z miesiąc dwa.
Dlaczego od kodzia nie kupiłeś jałówki?
A kołodziej nie sprzedaje jałówek.
Jak nie?
Co?
Jak nie?
Tu.
Ale co, będziesz ją trzymał, naprawdę?
Na razie jest.
A kto będzie ją doił?
Na razie nie będzie ganiana.
No będzie w końcu, bo sama będzie chciała.
Nie miała lata.
W typie mięsnym. Ale ty możesz, jako nie masz czterech sztuk, zarejestrować, tak? Ale to wtedy nie ma dopłat, ale ona jest zarejestrowana jako białogrzbiet, tak?
Nie, ja...
Ale jak nie masz czterech, a masz tylko jedną sztukę, to możesz to zarejestrować jako białogrzbiet?
To nie mogę. To nie mogę. E, znaczy, nie, ona jest jako białogrzbiet, ma paszport białogrzbieta, tylko że ja nie jestem, wiesz, nie, w programie, no.
To wtedy co to jest za krowa? W programie. Ja rozumiem to, ale to wtedy jest jako krowa białogrzbieta i ona daje cielaki białogrzbiety, które mogą wejść do programu?
Cielak zobaczył wejście do obory i ruszył w tym kierunku.
O nie.
Pewnie ten ujadający mały piesek za bramą sprowokował ją do tego.
Malina, chodź tu, chodź.
Co chcesz wypuszczać? To są twoje czempiony, tak?
Ale nie tak. No tak, to jest, to jest też sztuka super.
Wynocha. A to jest pies czy?
Nie, to są same dziewczyny.
O Jezu, nie skakać, nie skakać, bo mnie wybrudzicie.
Tiga. Bo będziesz nosem ci rzucać.
Dobrze, dobrze.
Sami cię nosem. Tiga.
Nie jestem pewien, czy ten cielak czasem nie myśli, że jest psem. Ciągle przebywa z nimi.
Kuba, daj. Kuba, Kuba.
To jest chłopak?
Same dziewczęta. Pfizer!
Tylko nie lizaj, już się zatrzymaj.
Jezu, jakie to pieszczoszki same.
Czas na aktualniejsze zdjęcia Maliny. Odwiedzam pana Andrzeja rok później.
To za krowa jak się nazywa?
Malina.
Malina.
No.
Czyli to jest ta twoja krowa przyszła, tak?
Krowa moje, czekaj.
To przecież to jest twój piesek ta twoja krowa.
Tak? Co?
To jest piesek ta twoja krowa.
No, no piesek. No to jest krowoterapia.
Ale ma ten pyszczek taki rzeczywiście. Ciekawe jak będzie mleczna.
No ma. Co?
Ciekawe jak mleczna będzie.
Na, na sas mogę z nią wyjść. Chodź.
Na co?
Na sas.
No to dawaj, chodź piesek. A na koniec pokażesz mi tamte jeszcze?
Chodź. Tak.
Chodź.
Tamte to mowa o nowych jałówkach.
O, wszystkie czerwono-boczyste?
Wszystko.
O. Odczep się, to jest moja krowa. Nigdzie nie pójdziesz. Nie.
Wystarczyło, że pan Andrzej zawołał Malinę, a ta od razu do niego pobiegła, zostawiając mnie samego. Pan Andrzej jeździ na wystawy z psami, to i białogrzbietkę nauczył chodzić na smyczy.
To ty na wystawę ją będziesz brał teraz, ja widzę.
Dobra, dobra.
W sam raz będzie na krajową wystawę bydła białogrzbietego w Łężu.
Nie. Na wystawę idzie tylko człowiek, który ma zwierzęta pod oceną.
A to ty nie masz zwierząt pod oceną?
A ja mam tylko jedną krowę mam.
Jaką krowę jedną?
Tą.
No, a te dwie tamte?
Chodź. Chodź, chodź, a tam krowa. Chodź, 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 chodź. Chodź.
Ale służy ci taka krowa, widzę. Jednak do białogrzbietów się przekonałeś.
Jest to, nie, byłem byłem Włodarczyka, jest jaka jest piękna pięćdziesiątka limuzę.
O, mówiłem, mówiłem. A ja tam będę jutro.
Znaczy, ona normalnie chodzi jak pies. Chodź, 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 chodź.
Widzę, widzę.
Bo tu mogą być kuny, bo tu kuny wczoraj biegały i się darły. Chodź. Chodź, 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 idziemy. Chodź. No tu chodzi. Na nie można dziecko posadzić. Krowa do planowanej krowoterapii. O.
I takie lejce zrobiłeś. O, to się po hucułach płot.
Co?
Chło- płot po hucułach.
Pochucuła płot.
Dobre parę lat wstecz nagrywałem kozy i konie u pana Andrzeja.
O, i siada. I siada. Chodź, chodź do tyłu, chodź.
Ty ją tak wyćwiczysz rzeczywiście na wystawę idealna.
Ona chodzi. Ty, wiesz, na nią zakładasz derkę, zakładasz pas do lonżowania, robisz wszystko.
Ją gryzą muchy.
Chodź, nie, one ją nie gryzą.
Ale coś ją tam gryzie komar w szyję.
Ale to się wyschnie, tak. Bo ona jest e, zabezpieczona od... Zabezpieczona jest.
Czyli posmarowane wszystkim. To zmęczenie zwierząt po prostu.
Co?
Zielonych na ciebie napuszczę, to zmęczenie zwierząt.
Tak. Tak.
Katowane zwierzę, sadystycznie,
Czego ty jej tu nie puszczasz, że nie chodzi sobie i nie pasie się?
bo wynegocjowałem dopiero, że może ewentualnie mi się to uda. Za dwa tysiące dzierżawy rocznie ten sad.
Białogrzbiety to jedna z czterech ras rodzimych, która w Polsce jest od niepamiętnych czasów. Przodkowie tych krów wywodzą się z terenów położonych na wschód od Wisły, dlatego dawniej nazywano je bydłem nadwiślańskim lub podwiślańskim. W pierwszej połowie dwudziestego wieku rasa ta stanowiła około dziesięć procent krajowego pogłowia bydła. Po drugiej wojnie światowej, ze względu na wzrost popularności nowoczesnych, bardziej wydajnych ras bydła, rasa białogrzbieta uległa niemal całkowitemu zanikowi z terenów Polski. Prace nad restytucją i zachowaniem zasobów genetycznych tej rasy prowadzone są od lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku w Katedrze Hodowli i Ochrony Zasobów Genetycznych Bydła Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie.
O, nastraszyło cielaczka.
Chodź, chodź, chodź.
A co, już masz sąsiada, widzę.
Nie, to jest mój brat.
Teraz hodowca tłumaczy, co się dzieje z cielakiem po odłączeniu od matki.
Mówiła, nie, krówka musi być szczęśliwa z mamusią. A ja mówię, ale mamusia nie tęskni za krówką, jak, nie, jak to dziecko jest zabrane gdzieś tam, a tylko dzieckiem jest wtedy gospodarz. A mamusi krówką jest człowiek wtedy.
Mamusią.
I wtedy krówka jest spokojna, grzeczna i w ogóle.
Dobra, idziemy ją odprowadzić i pokazuj tamte.
Chodź, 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 chodź. Właśnie, właśnie. Ale wiesz, że sama nie będzie się pasła. Jak ja ją na przykład to drzewo rąbą czy coś, to się będzie pasła jak szalona. Ale jakby to robił z... Chodź. Aha, tam brama już otwarta. Chodź.
Jakim ona jest wieku?
Yy. Na trzynaście miesięcy miała sto dwadzieścia w krzyżu. Teraz ma piętnaście, czternaście miesięcy.
A kiedy może ją zacielać, jak ma?
Za... No już. Tylko zastanawiam się czym.
W tym gospodarstwie kiedyś było hodowane bydło nizinne czarno-białe, potem typowe krzyżówki z H F-ami i w końcu w gospodarstwie już było osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent H F A. Następnie całe stado zostało sprzedane. Ale w końcu po latach te zwierzęta wróciły tutaj. Hodowca zabiera jałówkę na wybieg, a mnie zaprowadzi do kolejnych swoich cieląt.
Czyli to jest nowa rasa pieska.
Słucham?
Nowa rasa pieska, malina.
Sami ci mogę wypuścić.
To jest wiśnia, tak?
Jest wiśnia, chodź.
To jest yy, białogrzbiet, tak?
Tak, białogrzbiet. Chyba.
No mów dalej.
Oczywiście. Tak, krowa, kolejna krowa do krowoterapii. Po szczepieniach będzie chodziła razem z Maliną do... na wybieg.
A ta?
A to jest Jagoda.
Również krowa dogoterapia. Już bez różków, jak widać.
To nie dogoterapia, tylko krowoterapia.
Krowoterapia. Aha, obcy człowiek, to już jest obcy człowiek, to już jest, jeszcze jest niedopracowana.
Ta jak się nazywa? Jeszcze raz.
Wisienka, wiśnia.
Fajniejsza. A tamta jest cielaczkiem.
Ale wiesz, że tamta była yy, bardziej oswojona, tylko ta się, ta była większym dzikusem, a teraz jest, a, troszeczkę się jednak od, obie od Włodarczyka.
Aha, i one są od Włodarczyka, tak? To ta ma pięć miesięcy, a ta druga ma cztery miesiące.
Właśnie. Cztery, no.
A Malwina ma...
Trzynaście.
Tą chcę, zapakuję.
Co?
Tą chcę, zapakuję.
Malina. Chodź. Chodź.
Koniec niewoli ulubienicy pana Andrzeja.
I te ciapeczki na nóżkach i na buźce. <laughs>
Nie, jest ładna.
Nadciągają labradory retriver. Pan Andrzej hoduje je od dwa tysiące ósmego roku.
Edzi.
Ja nie chcę już piesków. <laughs> Co?
Hej!
Zabieraj to. To są szczeniaczki, czy co to jest?
Są tylko dorosłe. Malina, chodź tu. Malina, chodź, chodź. Malina.
Spokój. A ten podgryza taka świnia mała.
Tak, a tak fajnie chodzi po wystawach. Chodź, Malina, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź.
Spadaj. Nie będziesz miał piesków.
Malina, chodź.
Wkładaj je w środek.
Chodź.
Wypadł. Tam do piesków idź. Nie lubisz piesków, ja też nie lubię, nie przejmuj się.
Malina, chodź.
A słuchaj, ale to wolno, że pies z krowami, tak? Nie ma jakiegoś zakazu?
Chodź, Malina.
Białogrzbietka muczy kontaktuje się z młodszymi jałówkami zamkniętymi w oborze.
Chodź, Malina. Chodź.
Niedługo i one wyjdą na zieloną trawę.
Co?
Malina, chodź.
Chciałam podpuścić Malinę, ale nie, słucha się swojego właściciela. I chyba najlepsze ujęcie filmu. Jałówka ze swoją watachą.
No.
<laughs> Powiem ci, że taka ładna pręga. I taka szlachetna buźka. Bo dobrze karmiona.
Troszeczkę za bardzo. Jedyne zwierzęta, jak wróciłem z urlopu, to się nie cieszyły koty. Krowa po prostu dostała takiej szajby, że to jest niewyobrażalne, co robi.
Pokaż jej tą nogę, jak podnosi.
Ale wiesz co, to było dawno nie robione już. Chodź.
Pokaż, pokaż.
Jest za dużo psów, nie ma jedzenia.
O, pięknie.
Lękamy, lękamy, tak? Dobrze, i się głaszczymy. Właśnie kładła się jeszcze głębniejsza.
Ale co ci wzięło, że wziąłeś krowę?
Wiesz co, ja lubię krowy.
No ja też lubię krowę, ale...
Odprężają mnie krowy.
To krowa jest zazdrosna.
Andrzej?
Krowa jest zazdrosna. Chodź. Chodź tu, krowa. Krowa jest zazdrosna.
Krowa się miesza, może jej tam bodnę, zaraz patrzy i będzie po sprawie.
Z kim?
No psy.
Czy ona siedzi z psami w boksach?
A żeby mi to udowodnić, hodowca zamyka zwierzęta wszystkie razem.
I tu zostanie?
Wiosna dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Trzy sztuki już pasą się razem. W maju malina ma się wycielić. Hodowca dokupił jeszcze jedną sztukę, więc już ma cztery białogrzbiety. Coś mi się wydaje, że wejdzie w program ochrony zasobów genetycznych. Na dziś to wszystko. Zapraszam na następny odcinek. Pozdrawiam, Przemek, Rasy Staropolskie.